Yy, ja to w sumie kiedyś ćwiczyłem, ale można powiedzieć, że zaczynam od nowa. No i na każdym treningu robię praktycznie wszystkie partie po trochu, tak? No żeby zaadoptować do wysiłku, yy, mięśnie, żeby przyzwyczaić. Robię już czwarty tydzień. No i po jakim czasie będę wiedział, że już mam robić trening powiedzmy tam trzy czy czterodniowy już normalny, tam z podziałem na partie, tak?
No słuchaj, no wiesz, no, yy, przede wszystkim musisz, do, do, wiesz, no takie rzeczy się wie, po prostu przychodzisz, jeżeli już mówisz, że ćwiczysz czwarty tydzień taką, taki trening, tak, że, bo, bo rozumiem, że jakaś przerwa była, tak?
Tak, no można powiedzieć, że od nowa zaczynam praktycznie.
No wiesz, no to już widzisz, czy są jakieś postępy w sile, czy są jakieś postępy, nie wiem, no już wytrzymałości, możesz robić bardziej intensywnie, bo to też trudno określić, wiesz, yy, czy to jest miesiąc, czy to jest dwa tygodnie, no zazwyczaj to się ro-, robi dwa, trzy tygodnie, no.
Mhm, mhm.
Taki, taki treningi, takie wiesz, wstępne po jakichś przerwach i to już człowiek już powinien normalnie funkcjonować.
Mhm.
Oczywiście jak pójdziesz, zrobisz ten trening dzielony, no to wtedy musisz też powoli się rozkręcać, no żebyś po prostu nie wszedł od razu na, na jakiś tam, wiesz, no ja teraz miałem na przykład, jestem po operacji i miałem jakąś dłuższą przerwę.
Mhm.
Ja przyszedłem na trening i też robiłem prawie miesiąc czasu wszystkie maszyny po kolei. Yy, I wiesz, i na takiej zasadzie, że po prostu, no później stwierdziłem, dobra, już chyba zaadoptowałem się elegancko, fajnie, yy, teraz zrobię taki trening dzielony. Zacząłem robić trening dzielony, no i okazało się, że znowu, że no i teraz na tych treningach dzielonych też jeszcze jestem jeszcze os-, jeszcze osłabiony bardzo. Więc te, te treningi, gdzie już wydawało mi się, że już mam moc, na tych treningach dzielonych zaczynałem znowu od, od takich mniejszych ciężarów, coraz większych, coraz większych, coraz większych. No aż w końcu teraz już normalnie ćwiczę i tak dalej.
Czy na przykład ćwicząc na, na małych ciężarach, ale bardzo dokładnie, bardzo technicznie, skupiając się na, na, na tym, co się po prostu robi, można, nie wiem, zyskać podobne efekty jak przy większych ciężarach?
No zależy, wiesz, to też zależy jakie, jakie grupy mięśniowe, bo wiesz, nie wszystkie grupy mięśniowe są takie jakby odpowiednie do tego. Nogi, czy plecy, czy, czy klatka piersiowa, to ci od razu proponuję zrobić tu dużymi ciężarami, albo przynajmniej średnimi. Natomiast takie jak barki, czy tam powiedzmy tricepsy, no to możesz sobie tam, czy, czy wiesz, to możesz sobie tam mniejszym, mniejszym obciążeniem robić. No, barki jak najbardziej możesz małym obciążeniem zmęczyć, bo to są, wiesz, yy, takie grupy, które nie wymagają dużych ciężarów. Natomiast klatka piersiowa czy nogi, no na nogi, wiesz, ciężko zrobić, nogę ciężko zrobić yy, bez ciężaru, bez przysiadu na przykład.
Mhm.
No, możesz sobie robić różnego rodzaju wyprosty, takie różne rzeczy, ale ta noga nigdy nie będzie miała objętości. Wiesz, będzie ją...
Mówimy oczywiście o budowaniu masy, tak, w tej chwili.
No mówimy o budowaniu masy, no to tak nie zrobisz, no musi być ciężar, wiesz, musisz, musisz tam...
Mhm. No bo to są duże grupy mięśniowe, dlatego, tak, ale...
No między innymi, no wiesz, one wymagają większych ciężarów po prostu.
Mhm. No rozumiem, dzięki.
Jeszcze takie pytanie o mięsień czworoboczny, o kaptury. E, Czy lepiej po barkach robić, czy, czy po plecach? I, I czy lepiej duży ciężar, czy z kolei spięcia w górze jak najdłużej przytrzymywać? Co jest najbardziej efektywne dla ciebie?
Ja akurat mam do tego hamera. Mam do tego hamera, do tej akurat grupy mięśniowej i bardzo dobrze mi się to na hamerze spina. Ten mięsień robię akurat bardzo często z plecami. Bardzo często z plecami, bo mi tak akurat pasuje przy, przy ruchu. Bo tu akurat są plecy i od razu sobie mogę tutaj zrobić i on mi tutaj bardzo fajnie wchodzi. Natomiast yy, no to, to, to indywidualnie, czy ktoś połączy to z barkami, czy z plecami, no to zależy, jak ktoś tam ma porozkładane te ćwiczenia, yy, które, yy, które komu jak pasują. Panowie, robimy w ogóle przede wszystkim jedna rzecz. Robimy ćwiczenia, które, które są dobre. Nie robimy ćwiczeń, które nam się po prostu wydaje, że są dobre, a ich nie czujemy. Robimy tylko te ćwiczenia, które czujemy. Więc trening musi być efektywny. Więc nie ma sensu po prostu tracić czas na ćwiczenie, że gdzieś tam zobaczyłem u kogoś i, i ktoś mówi, że to jest na to. Na przykład ja teraz o czymś tam mówię i wy teraz to robicie. Bo może wam to nie pasować. Róbcie tylko te ćwiczenia i nie, nie traćcie czasu na rzeczy, które są nieefektywne. Czyli na przykład no, nie, dla niektórego będzie wycisk dobry, a dla niektórego nie. No to niech ten ktoś to, tego nie robi po prostu zwyczajnie. Uważam, że pewne grupy wymagają pewnych też y, odpowiednich ćwiczeń. Y, czy, czy klatka piersiowa, czy biceps, czy, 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 y, czy noga. To są zawsze ćwiczenia, pra-, y, naj, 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 najbar-, takie najlepsze na to są ćwiczenia zawsze ze sztangą, ze sztangielkami. Maszyny są dodatkiem, pamiętajcie o tym, bo to tak wszyscy tak y, może tego nie wiedzą, ale to jest tak naprawdę. Tak od, od zawsze było i tak będzie i tak jest.
Ale co jakiś czas też powinno się chyba zmieniać ćwiczenia.
Nie no, zmieniać trzeba, bo to, to wiesz, ja tylko mówię, że po prostu, że wiesz, że nie zrobisz klatki bez wycisku, nie zro-, tak, nie zrobisz klatki bez wycisku sztangielkami, nie zrobisz nogi bez przysiadu, nie zrobisz pleców bez przyciągania sztangi do, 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 do brzucha, nie zrobisz martwe, nie zrobisz prostowniku bez martwego ciągu.
Wolne ciężary.
Nie ma opcji, nie zrobisz tricepsu bez francuskiego, tak?
Jak teraz poruszyłeś właśnie to przyciąganie sztangi do klatki, to radzisz, żeby...
Do, do klatki wycisk, znaczy na klatkę wycisk, to do brzucha.
Nie, mówię teraz o plecach. Tak, tak, wiosłowanie. Sztangą prostą radzisz bardziej być wyprostowanym, żeby spinać bardziej plecy, czy bardziej być pochylonym i równolegle do ziemi i przyciągać?
Kwestia jest tego typu, najważniejsza, żeby nie zrobić kociego grzbietu, bo to jest najważniejsze, no bo tutaj się można rozwalić.
A, no to no pewnie.
Natomiast y, można być po prostu y, wychylenie też, no to też są jakby inne, zaczynają inne działać mięśnie. Jeżeli będziesz na przykład, no tak samo jak będzie z klatką. Jeżeli będę wyciskał tu, to jest klatka tu.
Czyli dobrze to mieszać.
Jeżeli podniosę rękę, to jest klatka tutaj, to jest przyczep, tak? Więc tu będzie ten. Jeżeli będą tak, no to dół klatki, tak? I tak samo tu. Jeżeli jesteś bardzo pochylony, jest tu, jeżeli bardziej, głębiej zahaczasz. Pochylenie to jest po prostu indywidualna sprawa, to co wiesz. Yy, To, co tobie na czym zależy. Jeżeli tobie zależy na tej części, to się układasz do tej części. Tak praktycznie najczęściej stosowane jest równolegle. Po prostu wszyscy są równolegle, przyciągają tutaj do brzucha. To jest najczęściej stosowana opcja.
Pewnie, czyli od czasu do czasu tam powiedzmy zmienić, żeby jakąś inną grupę ruszyć.
No można się troszeczkę wychylić do przodu, bo wiadomo, jak założysz duży ciężar, to nie zrobisz takiego potem, bo fikniesz do przodu, prawda?
Tak.
Ale jak się rozstawisz na nogach elegancko, no to jak się troszeczkę wypniesz i wypniesz klatkę i będziesz troszeczkę wyprostowany, no to się też nic nie stanie. Natomiast mówię, yy, yy, to jest kwestia po prostu już ciężaru i tam indywidualnych umiejętności. Najważniejsze jest tylko to, żeby po prostu nie zrobić kociego grzbietu, nie?
E, ja mam jeszcze takie pytanie z, e, o treningu siłowym, tak zwany pięć trzy jeden. Czy mógłbyś mi coś o tym powiedzieć?
pięć, trzy, jeden, bo to zaraz, bo jest piętnaście, dziesięć i pięć. Czy to jest to samo?
Nie, chyba nie. Raczej nie.
Bo, bo tych treningów to, wiesz co, mam w głowie, mam
pięć trzy jeden siłowy.
pięć trzy jeden siłowy, coś takiego Jim Welder, coś...
już dużo, a ty... Więc to nie kojarzę kwestii, bo mówię, treningów takich jest dużo napisanych i one wszystkie są takie właśnie pięć, dziesięć, piętnaście.
Mhm.
Myślałem, że to jest ten piętnaście, dziesięć, pięć, o tak naprawdę.
No to ogólnie polega to na tym, że robię pięć powtórzeń, trzy powtórzenia coraz większym ciężarem, jeden, e, jedno powtórzenie jak największym ciężarem z czyjąś pomocą. I czy to jest taki dobry trening siłowy?
No to ja pięć, dziesięć, piętnaście to znam tak, że właśnie się robi odwrotnie.
A.
pięć, znaczy piętnaście, dziesięć, pięć, no to to samo, tylko tyle, że po prostu inne liczby.
<laughs> No tak, tylko inne ten liczby.
No tak, no to stosowałem, tylko ja stosowałem w tej wersji, piętnaście, dziesięć, pięć.
Mhm.
To, to jakie było pytanie? Mówisz, że co?
E, no jak to wpływa na siłę? Czy to naprawdę y, dobrze skutkuje? Przy diecie, no.
Nie, no tutaj bym jakoś tak nie powiedział, że to jest taki, wiesz, najlepszy trening na siłę czy coś takiego. No na siłę może być taki na przykład trening pod tytułem, to, no, na przykład w takich właśnie kwestiach to jest na przykład tak, podchodzisz, robisz osiem ciężarów, y, osiem ruchów dużym ciężarem, chwilkę odpoczywasz, trzymamy te zasady tej, co żeś przed chwilą powiedział, takie, takie wiesz, takie na, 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 na kawałki, tak? Robisz osiem ruchów dużym ciężarem, chwilkę odpoczywasz, dokładasz ciężar, robisz cztery, y, cztery ruchy, dokładasz ciężar, robisz dwa ruchy. No to już lepiej w tą stronę, bo to wiesz, tutaj będzie taka bardziej wytrzymałość, bo wiesz, to jest piętnaście ruchów. Znaczy nie, ty mówisz pięć, trzy, jeden, bo cały czas mylę z tym piętnaście, dziesięć. Myślę, że ten pięć, trzy, jeden no może, może gdzieś tam poprawi, wiesz, walor siły na pewno, no. Chociaż, wiesz co, no te treningi to są takie różne, wiesz, to ludzie, ludzie, wiesz, czasami trenują, ale muszą wiedzieć, do tego się przyłożyć, nie? Jeżeli ty tam się przyłożysz, założysz duże ciężary, to, to na pewno jakieś walory, wiesz, siłowe poprawisz. Wiesz, to ja akurat tego treningu nie, nie robiłem, ja robiłem piętnaście, dziesięć, pięć.
Chodzi mi jeszcze raz o ten magiczny ostatni posiłek yy, przed snem, no bo powiedzmy tak, wracamy o godzinie dwudziestej po treningu, jakieś tam węglowodany, tak? Yy, powiedzmy, no to też nie, nie za dużo, wiadomo, jak to przed...
A ja ci powiem od razu, co możesz wziąć na ostatni posiłek, żebyś nie zagłębiał. Weź sobie kazeinę.
To, kazeina akurat mamy, mamy w, w Vitalmaxie jest chyba kazeina i to jest najlepszy taki twój posiłek by był na koniec, bo to jest białko, które się bardzo wolno rozkłada. Jeżeli nie ma, nie, nie, nie chcesz kupować odżywki, weź sobie, yy, możesz yy, chudego sera. Chudy ser zawiera kazeinę tak samo. Więc może być to po prostu ostatni posiłek związany z serem. Chudy, biały.
Mhm. No bo było tak, że wracałem przykładowo, nie wiem, dwudziesta druga czy po dwudziestej drugiej się kładłem, już byłem głodny, no ale no co wtedy, jeść przed snem, to co, zapełnić się wodą?
Nie, no przed snem mówię ci, to weź sobie jakiegoś, zrób sobie takiego twarogu, jeżeli tam możesz, nie? Wiesz, nie wiem, czy nie wiesz, ale czy ci to smakuje, ale na koniec to możesz sobie wziąć, rozumiesz, trochę y, sera, na przykład, nie wiem, tam dwadzieścia, y, wiesz, takie to masełko, dwieście pięćdziesiąt gramów, do tego trochę oliwy, łyżka oliwy i masz, wiesz, nie wiem, tam,
Ale ser na przykład biały tłusty może być, tak?
nie, biały chudy, chudy.
Chudy, chudy, tłusty.
Bo tam też jest kazeina, nie? A jeżeli nie masz na to ochoty, to po prostu bierzesz odżywkę kazei-, kazeinę na koniec dnia jak najlepiej jest, można sobie wypić.
Mhm. Czyli wtedy nie powinno być generalnie problemów, tak? Z głodem.
Nie powinno być problemu, masz dostarczane białko, wiesz, przez sześć osiem godzin w czasie snu, rano się budzisz i wiesz, i bierzesz następny posiłek, zjadasz.